Czy ty nadal wchodzisz na siłownię i robisz to, co akurat wpadnie ci do głowy? Zaraz powiem ci trzy powody, dlaczego przez brak planu twoja sylwetka stoi nadal w miejscu. Po pierwsze, tracisz czas na naukę techniki nowych ćwiczeń oraz szukanie odpowiedniego obciążenia, więc ciężko jest ci tak intensywnie przetrenować swoje mięśnie, tak jak powinieneś. Po drugie, wydłużasz swoją regenerację ze względu na to, że twoje tkanki przez częste zmiany nie są w stanie się zaadaptować do nowego bodźca. Po trzecie, pojawia się trudność z oceną postępu ze względu na to, że nie trzymasz się konkretnych wytycznych. To długoterminowo nie pozwala śledzić progresu w ćwiczeniach, więc tak naprawdę nie wiesz, czy idziesz do przodu. Jeżeli chcemy, żeby postęp był wiarygodny, to musimy mieć pewną standaryzację, czyli trzymać się sztywno danego planu działania. Dlatego dobrze skomponowany plan treningowy jest kluczowym narzędziem do osiągnięcia Twojej wymarzonej sylwetki, bo pozwala nam nie kombinować i trenować według pewnego schematu. A jeżeli chcesz nauczyć się skutecznie kształtować sylwetkę, to zostaw obserwację po więcej tego typu treści.